Hej, ja mam na imię Magda i powiem dziś kilka słów o uwielbieniu. Nie odchodzimy od postaci Dawida, ponieważ uwielbienie było bardzo ważnym elementem jego życia. Wiele psalmów, które mamy w Biblii, są właśnie autorstwa Dawida. Na ich podstawie możemy zobaczyć, jak niesamowicie rozwiniętą relację Dawid miał z Bogiem. Dzisiaj na początek przyjrzymy się fragmentowi z drugiej Księgi Samuela, w której do Jerozolimy zostaje sprowadzona Arka Przymierza. Możemy przeczytać tutaj, że Dawid tańczył z całym zapałem w obecności Pana, a ubrany był w lniany efod. Dawid wraz z całym domem izraelskim prowadził Arkę Pańską wśród radosnych okrzyków i grania na rogach. Więc Dawid niesamowicie e, wczuł się w to uwielbienie. Tutaj jest napisane, że z całym zapałem w obecności Pana tańczył. I w pewnym momencie e, dostrzega go jego żona, Mikal. I tutaj mamy napisane, że kiedy ona ujrzała króla Dawida, jak podskakiwał i tańczył przed Panem, wtedy wzgardziła nim w sercu. E, I później Dawid wraca do domu i jego żona wyśmiewa się z niego. Mówi, o, jak to wsławił się dzisiaj król izraelski, który się obnażył na oczach niewolnic sług swoich, tak jak się pokazać może ktoś niepoważny. Dawid odpowiedział jej wtedy: przed Panem, który wybrał mnie zamiast ojca Twego i całej Twej rodziny i ustanowił mnie wodzem ludu pańskiego Izraela, przed Panem będę tańczył i upokorzę się jeszcze bardziej niż tym razem. Więc Dawid mierzy się z tym, że jego żona wzgardziła nim, ale mówi, że to nieważne. Przed Panem będę tańczył, Pana będę uwielbiał, bo dzięki Panu mam to wszystko. To Pan sprawił, że jestem królem Izraela, więc On jest godzien tego, żeby Go uwielbiać. Jest godzien tego, żeby Go wywyższać. W każdy sposób. Nawet jeżeli inni będą patrzyli i będą się śmiać, nieważne. Pan jest tego godzien. I czym jest tak naprawdę uwielbienie? Jeśli byłeś na którymś z ognisk Światła w Mieście, to e, miałeś okazję być świadkiem uwielbienia. Czym ono dokładnie jest? Kiedy uwielbiamy, to odwracamy wzrok od wszystkiego, co nas otacza, od wszystkich naszych kłopotów, od ludzi, którzy nas otaczają, a skupiamy nasz wzrok na Bogu. Uwielbienie jest oddaniem Bogu chwały.
Uwielbiamy, więc uznajemy Jego panowanie, uznajemy to, że jest Bogiem, uznajemy to, że jest królem i oddajemy Mu po prostu cześć. Dzięki uwielbieniu przybliżamy się do Niego. Jesteśmy tu i teraz z Nim i dla Niego. I w jaki sposób możemy uwielbiać? Możemy powiedzieć, możemy wyśpiewać nasze uwielbienie. Święty Augustyn powiedział kiedyś, że kto śpiewa, to tak jakby modlił się dwa razy. Możemy grać na instrumentach, kiedy uwielbiamy Boga, możemy klaskać, możemy tańczyć, możemy upaść na kolana, możemy oddać Mu pokłon. Możemy też wykrzyczeć swoje uwielbienie. Możemy to zrobić tak jak Dawid i nie przejmować się tym, co inni wokół na ten temat pomyślą, co o nas pomyślą. Ale ważne jest też to, że Boga powinniśmy uwielbiać i Mu dziękować bez względu na okoliczności. W dalszym, w dalszym etapie, w drugiej księdze Samuela, możemy przeczytać taką historię, w której Dawid dopuszcza się grzechu z Batszebą. Cudzołoży z nią, wynikiem tego jest poczęcie przez nią dziecka oraz Dawid doprowadza później do śmierci jej męża. Tutaj możemy przeczytać, że to zdecydowanie nie podobało się Panu. I Bóg posyła do Dawida proroka, który oznajmia mu, że owszem, Bóg wybacza Dawidowi jego grzechy, ale niestety to, co on zrobił, pociągnie za sobą konsekwencje. I tą konsekwencją będzie śmierć tego dziecka. Dawid bardzo wtedy korzy się przed Panem. Długo się modli, długo pości, bardzo surowo pości, prosząc Boga o, o uratowanie dziecka. I w pewnym momencie to dziecko niestety umiera. Słudzy boją się przekazać tę wiadomość Dawidowi, bo nie wiedzą, jak on zareaguje. No i rzeczywiście możemy sobie pomyśleć, jak człowiek w takiej sytuacji może zareagować. Może się załamać, e, może się niesamowicie wkurzyć na Boga. Totalnie może nie rozumieć, o co chodzi, dlaczego ja tu się poświęcam, ja tu poszczę, ja tu tyle czasu się modlę, a i tak nic nie, nie zyskuję tym, co robię. I tak dzieje się e, nie to, co chcę. I w końcu Dawid otrzymuje wiadomość o śmierci tego dziecka. I niesamowite jest to, co on w tamtym momencie robi, bo on nie przyjmuje właśnie takiej postawy. Nie wkurza się na Boga, e, nie obraża się, nie załamuje się. Możemy przeczytać, przeczytać, że Dawid podniósł się z ziemi, umył się i namaścił, zmienił swe ubranie i wszedłszy do domu pańskiego, oddał pokłon. Więc Dawid na wiadomość o śmierci swojego dziecka ogarnia się i idzie oddać pokłon Bogu. To jest niesamowite. Biblia mówi nam, że mamy dziękować w każdym położeniu. Nie tylko kiedy mamy dobry humor, nie tylko kiedy dzieją się dobre rzeczy w naszym życiu, ale w każdym położeniu. Nawet kiedy otaczają nas jakieś rzeczy, których nie rozumiemy. Nawet kiedy totalnie czujemy się jak w bagnie, mamy Bogu dziękować. Dlaczego tak jest? Ponieważ kiedy dziękujemy Bogu, nawet kiedy znajdujemy się w trudnym położeniu, to tak jakbyśmy mówili tak na Boże działanie. On może nas dzięki temu prowadzić dalej. A dopóki się buntujemy, to tak jakbyśmy stali w tej sytuacji, cały czas mówili nie, nie, nie zgadzam się na to, to mi się nie podoba, tamto mi się nie podoba. I przez to pielęgnujemy w sobie niezadowolenie, pielęgnujemy w sobie ten zły humor, jesteśmy ograbiani z, z dobrego nastroju, a nic to nie przynosi, nie zmienia to nic w naszym życiu. Ale z kolei, kiedy dziękujemy Bogu, kiedy okazujemy Mu wdzięczność, to tak jakbyśmy w takiej trudnej sytuacji trochę odsunęli się na bok, spojrzeli z innej perspektywy i po prostu dali pole do działania Bogu. Mm. Akceptujemy wszystko to, co dzieje się w naszym życiu, bo wierzymy, że Bóg jest dobry. Wierzymy w to, że to Bóg ma moc wkroczyć w tę sytuację i ją zmienić. Wierzymy w to, że Bóg ma moc wkroczyć w tę sytuację i przynieść jakieś dobre rzeczy dla nas z niej. To niesamowite, niesamowicie uwalniające. Może nas popchnąć dalej, bardzo rozwija naszą relację z Bogiem, rozwija naszą wiarę, nasze zaufanie Mu. I wierzymy przez to, że tak jak mówi Biblia, rzeczywiście Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. A skoro oglądasz ten filmik, to mam dla Ciebie taką propozycję, żebyś, kiedy on się skończy, poświęcił chwilę na to, żeby oddać Bogu chwałę. Zrób to tak, jak chcesz. Możesz to wypowiedzieć, możesz Bogu chwałę wyśpiewać, możesz zagrać na jakimś instrumencie, możesz zatańczyć, możesz zakrzyczeć, możesz oddać Bogu pokłon w swoim pokoju, ale zrób to i okaż Mu wdzięczność. Jeśli wcześniej tego nie robiłeś, to wierzę, że przyniesie to dobre zmiany w Twoim życiu. Zrób to dzisiaj, rób to przez następne dni, a naprawdę wierzę, że będą działy się wielkie rzeczy w Tobie. Dzięki.